Hejka dziewczyny, jesteście gotowe na kolejną dawkę emocji i magii? Bo dziś będzie filmik, co myśli mężczyzna o Tobie. Zobaczymy, co mężczyzna myśli o Tobie. Co mężczyzna myśli? Oj, myśli, myśli, ciągle myśli. Co tu zrobić? Pierwsze tak, było jakieś wycofanie, wstrzymanie, mógł być jakiś konflikt, mógł być jakiś chłód emocjonalny, mogły być jakieś podjęcie decyzji, ale tutaj jest wybór, czyli mężczyzna albo jest w jakiejś relacji, albo waha się, bo się boi, żeby podjąć decyzję o tym, żeby z Wami być. W każdym razie jest to pokazane, że jego dzieli od decyzji tylko taki malutki kroczek. Myśli, żeby jednak przełamać się i otworzyć się na Was. Jest to pokazane, że jesteście niesamowicie dla niego kuszącą osobą, piękną, czułą, ciepłą i taką dostojną, a zarazem inteligentną, przedsiębiorczą. Tutaj jest kobieta, która wie kim jest, mocno stąpa po ziemi i ma dużą dozę ciepła i czułości w sobie. I ten mężczyzna planuje zadziałać. On planuje, on chce zmiany, ale tak bardzo boi się tej zmiany i tak bardzo boi się otworzyć na ten kierunek wasz, ponieważ tutaj wcześniej był, tak jak mówię, były jakieś niesnaski. Teraz tak jakby oczekujecie może przeprosin, oczekujecie też jakby wytłumaczenia z jego strony, dlaczego on tak się zachował, dlaczego tak postąpił, czemu wypowiedział na przykład jakieś słowa raniące, dlaczego się odciął, dlaczego taki chłodny emocjonalnie się stał. I tu jest wiele pytań z waszej strony, a on wie, że te pytania będą i te pytania są. I on nie wie, jak się ma zachować. Jak ja mam odpowiedzieć na te wszystkie pytania? Jak ja mam się wytłumaczyć? Co ja mam jej powiedzieć? Zależy mi na niej.
bo jest piękną kobietą, czarującą, uroczą, ale ja nie wiem, co ja mam zrobić. Bo tu może być tak, że mężczyzna jest jeszcze w jakiejś relacji w niektórych przypadkach. Może być w czasie też jakichś separacyjnych czy rozwodowych aspektów i tak bardzo go kusicie, znaczy kusicie, może nie kusicie, tak bardzo jemu odpowiadacie jako kobieta i on chciałby być z wami. Tylko na razie jeszcze na przeszkodzie jest albo jakieś niedomówienia, jego lęki i obawy, jego niezdecydowanie, to stoi na przeszkodzie. On myśli o tym, żeby jednak przełamać to i odezwać się też pierwszy. Myśli, aby rozpocząć tą relację po wielkich na przykład, po wielkich konfliktach, po dystansie, po chłodzie, on chce zmienić perspektywę i zacząć tutaj otwierać się na Was. Dobra, patrzymy dalej, co myśli mężczyzna o Tobie. Co myśli mężczyzna o Tobie? Jeszcze jedną kartę. No tak, ja myślę, że tu jest ta przeszłość jeszcze w jakiś sposób ingeruje w te karty, co on by chciał, a co tutaj może, a jakie są jego myśli. Jego myśli jest, widać tu jest niezdecydowany. Widać było, że wy kobiety zachęcałyście go w jakiś sposób już lub w jakiś sposób onieśmielałyście go. Onieśmielałyście? Nie onieśmielałyście, odwrotnie. W jakiś sposób próbowałyście go przyciągnąć do siebie. Też tutaj widać, że pokazywałyście mu, że zależy Wam na nim. Byłyście otwarte na tą relację, z tym, że tu jest tak jakby coś ukrytego, coś nieszczerego, coś poza wami, coś nie było widoczne lub wy nie chciałyście czegoś widzieć lub udawałyście, że czegoś nie widzicie. Ja myślę, że mógł być w tle ktoś inny albo w tle może być jego niepewność, bo tu niekoniecznie musi wchodzić jakaś kobieta, może wchodzić niepewność, lęk, obawa, czy ja podołam, czy ja dam radę, Czy ja będę spełnieniem w relacji z tą kobietą, czy ja się spełnię, może tak, czy ja się spełnię w relacji z tą kobietą? Ja wiem, że ja muszę wziąć odpowiedzialność. Ja nie mogę być taki luzak. Ja muszę konkretnie wyjść z planem. Ja muszę tutaj wyjść z propozycją, ale konkretną, bo ona już nie pójdzie na jakieś takie gierki czy jakieś takie manipulacje, bo to też jest karta manipulacji. Mężczyzna w jakiś sposób próbuje Was też urobić. Mogło tak być, że on w przeszłości próbował w jakiś sposób Was urobić słodkimi słówkami, miłymi jakimiś listami, zaproszeniami i próbował Was urobić, żeby tutaj zdobyć to, co chce. A teraz on zmieni perspektywę, tylko on nie wie, zastanawia się, czy Wy chciałybyście jeszcze raz lub chciałybyście w ogóle wejść w tą relację, czy dacie mu szansę, bo on chciałby już wiedzieć. Właśnie te jego myśli non-stop krążą wokół tego. Chciałbym wiedzieć, czy ona będzie mnie jeszcze chciała, czy ona mnie chce, czy ja mogę już ruszyć do przodu z tą relacją, z tą dziewczyną, z tobą, tak? Jest tutaj dużo niepewności z jego strony, ale też z waszej strony też jest dużo niepewności. Ja myślę, że tutaj jeszcze jest jakaś tajemnica ukryta i to mogło powodować, lub kobieta ukryta, i to mogło spowodować te konflikty pomiędzy wami. Może tu przeszłość jakaś jeszcze się pokazała, albo on gdzieś sobie jeszcze coś tutaj na boku planował, ale on chce z tego wychodzić. On już, wiecie co, on już nie chce być w tej wersji, w której znałyście go przedtem. On chce być w wersji całkowicie nowej osoby, przedstawiającej się poważnie i ruszającej do przodu, i on wie, jego myśli są w kierunku tego, abyście mu dały szansę na związek, na relację. Tutaj jeżeli były inne kobiety, na przykład, że relacji jeszcze nie ma, ale jest jakieś przyciąganie mocne, to mężczyzna zdecydował się, że chce iść w Waszym kierunku i myśli o tym, aby zainicjować nowy początek. Chce ruszyć jakby na nowo lub w nowe, ale z konkretnym przekazem i z konkretną propozycją na to, aby tworzyć z Wami stabilny, ciepły, czuły związek, romantyczny, ale tutaj jest duża też opieka, wsparcie mężczyzny i taka możliwość w końcu możliwość bycia z kimś, kto jest dla mnie cenny, wartościowy. Bo ja już wiem, moje myśli cały czas były skoncentrowane na tym, aby iść w nowe, ale jeszcze było duża doza niepewności, lęku. I jeszcze ktoś tutaj się wlekł za mną z przeszłości lub ktoś był, ale ja już tego nie chcę. To był chwilowy jakiś epizod, wiem, zraniłem, wiem, skrzywdziłem, ale on nie chce się tłumaczyć, ja nie chcę się tłumaczyć, bo ja chcę tak jakby świeżą energię wnieść do tej relacji, a nie chcę przeszłość rozgrzebywać. O, on nie chce rozgrzebywać przeszłości. On chce wnieść świeżość i z tą świeżością, z tą taką, on też trochę taki naiwny jest, tak? Bo on chce teraz pokazać, że on jest naiwny, że tam to jakieś było, wiecie, no zamydlenie oczu, że jakaś kobieta, że teraz będzie udawał głupka, ale on tak bardzo nie chce już w tą energię wchodzić, się tłumaczyć, tylko on chce wnieść tą świeżość i konkretność, jeżeli chodzi o tą relację. I takie są jego myśli. I takie są jego myśli i on w tą stronę te myśli będzie kierował. Wydaje mi się, że nie tylko myśli, tylko jego działania też idą w tą stronę.